Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra ten tego teraz, co nie, no to teraz dobra, co nie kochana mamusiu, co nie, a w tym no dalszym liście ja wam pokazuję, co nie kochana mamusiu, co się dzieje w tym no tym tej no tej pizzerni Fazbera, co nie, no to tak to właśnie było, co nie, ale dobra, jak tam chcecie, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie mamusiu, a idę zobaczyć, co się dzieje w tej no tej piekarni, co nie, no to teraz no to okej, teraz dobra, co nie, no to okej.
No to dobra panie Aftonie, no to jak panie Liliamie Aftonie, co nie, no to jak przyjmie mnie pan do tej no tej pracy czy nie, no niech nam pan to powie, co nie, no to jak to będzie, co nie zatrudni mnie tam pan czy nie, no niech nam pan to powie, co nie, no to teraz ten tego teraz, co nie, no to jak zatrudni mnie pan czy nie, no niech pan mi to powie, co nie, no to teraz, no to dobra ten tego teraz, co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie, no to pan może teraz ten tego zostać u mnie adoptowany, co nie, no to jak, no to niech pan zostanie adoptowany, oj co ja mówię zatrudniony, co nie, no to czas wam pomóc z tym no tym tą no pracą, co nie, no to czas ten tego teraz zrobić to co mam, czyli pana zatrudnić, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas wam ciebie zatrudnić, co nie, no to teraz no to czas ciebie zatrudnić, co nie, no to okej.
No to dobra teraz ten tego, co nie, no to ja bardzo panu dziękuję za to, że może mnie pan zatrudnić, co nie, no to teraz ten tego, no to koniec teraz gadania, no to kiedy ja zostanę zatrudniony, może dzisiaj w nocy, co nie panie szefie.
No to dobra ten tego teraz, co nie panie bajcepsie, no to czas wam ten tego dzisiaj pana zatrudnić, co nie, no to więc pan teraz zostanie zatrudniony na noc w naszej pizzerni, a raczej w domu strachów, co nie, no to właśnie teraz w tym no tym domu strachów ja wam pokażę, co tam pan ma robić, a mianowicie pilnować tego mojego budynku i jednego animatronika, co nie, no to więc pan musi pilnować animatronika, co nie, no to okej, teraz dobra, co nie, no to okej.
No to dobra, teraz ten tego co nie no i właśnie też tak Biceps został zatrudniony do pizzerni Freddy'ego Fazbera, a raczej do domu strachów co nie no i właśnie w tym no tym domu strachów no to właśnie tam Biceps został zatrudniony na noc, a na razie w tym no tym odcinku pokażę wam zmagania Bicepsa z piekarnią Pawełek. Oj co ja mówię do dupy, oj to znaczy do domu strachów co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to teraz w tym no tym domu strachów ja coś powinienem zrobić, tylko co to ja nie wiem, ale dobra, niech wam będzie, co nie, no to czas zobaczyć na kamerki, co się tam no tam dalej dzieje w tym no tym domu strachów, co nie, ale dobra, czas popatrzeć na te kamerki, na te no te jebane kamerki i czas zobaczyć, co tam jest dalej, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, a czas na patrzenie, co nie, no to teraz okej, no to teraz dobra, co nie, no to okej.
No to dobra, a co my tutaj mamy nowego stróża nocnego, co nie, no to teraz czas się zabawić z nim sam na sam, co nie, no to skoro jesteśmy teraz my dwaj sami we dwoje, no to teraz czas zabić strażnika nocnego, co nie, no to niech tak to to teraz będzie, co nie, no to niech tak będzie, czas zabić ochroniarza nocnego, co nie, no to teraz czas to zrobić, co nie, no to okej, teraz dobra, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to co się tam wyprawia, o Jezu, co tam się dzieje, to ja nie wiem, ale ten tego teraz dobra, co nie, no to ja mam ten tego teraz pomysła, co nie, co ja mam ten tego tutaj zrobić, co nie, ale dobra, niech będzie mój pomysł taki, bo coś się tam rusza mi na kamerkach. Co nie, no to jak to będzie, to ja ten tego ja tego nie wiem, ale dobra, niech będzie, no to idę teraz powstrzymać tego robota ze domu strachów, by mnie nie zabił, co nie.
No to dobra, ten tego teraz co nie no i właśnie też tak Springtrap przestraszył Bicepsa, a mianowicie chodzi o to, że ten no ten no ten Biceps poszedł zrobić to co trzeba, co nie, czyli panikować, ale dobra, teraz czas wam pokazać tego no Springtrapa w ruchu, co nie no i niech tak to teraz też tak to będzie, co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania, a czas na pokazywanie Springtrapa, co nie no to okej, teraz dobra, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no i właśnie też tak Biceps odnalazł Springtrapa, co nie, i gdy śmierć była już bliska, no to ten tego wtedy właśnie też tak to było, co nie, ale dobra, w tym samym czasie Biceps uciekł ze swojego miejsca pracy podczas pożaru, co nie, no i też tak to właśnie było, co nie, ale dobra, co nie, no to koniec teraz gadania, a czas wam to pokazać, co nie, no to okej, teraz dobra, co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to witam ciebie skarbeńku, no to co świeżak, pobawimy się dzisiaj wieczorem albo przed szóstą rano, co nie no to jak tam ochroniarzu nocny, wiem, że się boisz, co nie no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie ochroniaszku, ty mały, co nie no to ten tego no to zrobię teraz to co mam, co nie ochroniarzu nocny, co nie ty mój ochroniarzu, co nie.
No to dobra, co się tutaj ten tego tutaj kurwa wyprawia, to ja nie wiem, ale dobra teraz co nie no to nie wiem czym ty albo kim ty jesteś, ale dobra spierdałam stąd z mojej pracy, co nie no to ja już ten tego ja już teraz stąd spierdałam, co nie, ale dobra no to hasta la vista frajerze sayonara, no to papa do widzenia, ty kurwo, nie chcę cię widzieć już nigdy wcale, co nie ty kurwo, ja stąd spierdałam, no to papa.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no i właśnie tak też Biceps uciekł ze swojego miejsca pracy, będąc gonionym przez Springtrapa, co nie, no i właśnie też tak to było, co nie, ale dobra, czas wam teraz pokazać Bicepsa gonionego przez Springtrapa, co nie, no i to na razie tyle w tej no tej scenie. Co nie, no to już ja wam pokazuję Bicepsa i Springtrapa, co nie, no to okej, okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no i właśnie też tak Biceps uciekł Springtrapowi, ale dwóch dresiarzy pomogło Bicepsowi spacyfikować Springtrapa. Co nie no i też tak to właśnie było co nie, ale obra ten tego teraz co nie no i też właśnie tak to było, ale dobra czas wam pokazać jak dwóch dresiarzy pomagają Bicepsowi spacyfikować Springtrapa co nie no to okej okej.
No to co świeżak czas wiadomo na to co nie no to jak tam świeżaku czas ciebie dopaść i zabić co nie no to jak tam świeżaczku ty mój czas chyba cię zabić co nie skarbeńku co nie no to jak to będzie to ja ten tego ja tego nie wiem ale dobra czas cię ciebie zabić co nie no to teraz koniec gadania wyciągam już nóż i idę ciebie zabić co nie ty mój kumplu ukochany co nie świeżaczku kurwa co nie.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to co ja teraz ten tego zrobię, to ja nie wiem, co nie, niech ktoś mi pomoże z tą no kurwą, co nie, no to niech ktoś mi z nimi pomoże, co nie, no to jak to będzie, to ja ten tego, ja tego nie wiem, co nie, ale dobra, co nie, no to niech ktoś mi pomoże, proszę, co nie, no to pomóżcie mi kurwa, co nie, proszę, pomóżcie mi, proszę, niech ktoś mi pomoże, no to okej.
Hej, co się tutaj kurwa dzieje? Co to ma być? Hej, ty ochroniarz nocny, co to za ta duża kukiełka jest? Co to kurwa w ogóle jest? Hej, ty Stefciu, chodź no tutaj, czas chyba komuś pomóc obszkoczyć w pierdol, co nie Stefciu? No to jak, co robimy Stefciu? No mi to powiedz kurwa, co nie, no to okej.
Hej ty Adrian, patrz, chodźmy może wpierdolić tej kukiełce, a potem ochroniarzowi, co nie, no to jak tam Adrianku, chodźmy im wpierdolić, co nie, no to jak to będzie, to ja nie wiem, ale dobra, niech będzie to tak jak ma być, no to wpierdolmy najpierw tej kukiełce, a potem ochroniarzowi, co nie, kurwa wasza mać.
No to dobra, no i właśnie ten tego, no to tyle na razie w tym no tym odcinku, co nie, no to papa, cześć, w następnym odcinku ja wam pokażę dalsze przygody naszych bohaterów jako stróżów nocnych, co nie, ale to na razie tyle w tym odcinku, co nie, no to papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to papa. Cześć, do następnego, no to papa, do widzenia, no to elo elo elo.